Wydaje mi się, proszę państwa, że będziemy młodego zbierać. Zepsułeś się! Co ty tam dokręcasz rękami? <laughs> Ale przypał! <laughs>
Ale
Wszystko tu skrzywi w tym K T M-ie, a niby po serwisie jest. Który był szybszy? Sprawdzaliśmy kiedyś na ten? Na asfalcie czy nie? Czy tylko na szutrze?
nie wiem, yy, no, nie wiem.
Znaczy,
Teraz jest piętnaście zębów.
czyli teraz masz na prędkość.
No.
Dawaj, testujemy to. Jak już będzie werdykt jednoznaczny, to kończymy wyścig. Trzy, cztery. Wydaje mi się, proszę państwa, że będziemy młodego zbierać. <laughs>
Ja nie widziałem tej dziury.
Co, odpalisz go? Odpal go po prostu i, ta, i ruszysz stamtąd. Tylko do rzeki nikt go nie wrzuć. <laughs> Hopie. Przepal go! Chłopie, byle jak, ale wjechane. Co to za amatorszczyzna, chłopie? Zepsułeś się. Co tam, coś zepsuł znowu?
Czekaj.
Co ty tam dokręcasz rękami? No nie gadaj, że masz odkręcony ten korek.
Jaki korek?
No chyba żartujesz, że masz...
Nie, spokojnie, spokojnie.
A to co ty tam dokręcasz?
Dokręcę tą osłonę.
Teraz? Kur...
Ale nie, nie, bo to ciągle mi się odkręca, bo nie mam tej, wiesz, żeby... Muszę sobie jeszcze drugą nakrętkę przykręcić.
No nie przykręcisz, bo gwintu nie ma. Zjechany jest cały.
Serio?
Klej gościu na gorąco trzeba. <laughs> Kurwa, klej na gorąco. Klej do gwintu, a nie klej. Jakbyś to zrobił klejem na gorąco, może by zadziałało. Co? Pierwsze okrążenie sobie na spokojnie zrobimy, co?
No chyba.
A drugie cię muszę porobić niestety.
Z czego się śmiesz? Na luzie.
Ja ci się... Co, tylko tu chyba, nie? Tam to do lasu nie ma co.
Ja bym cały przejechał, zobaczymy, bo teraz jest po, tu były zawody, także on może być to coś tu poprawiony.
A.
I tam tak samo widziałem, że są normalnie te y, taśmy po, pooklejane, więc tor prowadzi, wiesz, tak jak, jak, jak
A to co, jak się ścigamy całe robimy, czy...
cały, ale na razie pierwszy sobie pojedziemy, wiesz, normalnie.
A czy ścigamy się na całym jedno okrążenie?
Tak.
No dobra.
Ale to mówię ci, pierwszy, no spokojnie, pokażę jeszcze tutaj dla widzów, zdejmij buzer. Ja wam też, proszę państwa, pokażę. Aha. Trzeba kask zdjąć. Nowy wzór, proszę państwa, wjechał na sklep, także młody zaprezentuje. Takie coś. Także jak chcecie, jeszcze są takie, pokaż z mojej kamery. W dwóch kolorach też są. Zapraszam.
Zapraszamy.
Dobra, dobra koszulka?
Chapie.
O, wie, porobisz mnie w niej?
To ja.
<laughs> O, ty dziadu! Dobra, zapomniałem buzera założyć. Jak żeście słyszeli, młody przegiął.
Jeżeli się słyszeli,
Co?
przegiąłeś.
Skąd startujemy w ogóle? Gdzie to jest linia startu?
Nie wiem.
Mi się wydaje, że gdzieś stamtąd sobie...
Podejrzewam, że to jest wszędzie linia startu.
To, to... <laughs> Dobra, dawaj. Dawno się nie jeździło K T M-ami.
To może zaczniemy od tamtąd, jak zawsze.
Stąd ruszymy po prostu.
Jak?
Stamtąd i po prostu, wiesz, tu będzie nas gdzieś prowadzić, tu, tu, tu i powoli sobie pojedziemy. Młodego K T M jest po serwisie. No, lagi nie ciekną, ale coś klocki skrzypią, nie wiem, czy one w ogóle są.
Jakie klocki?
Z przodu.
O właśnie, nie wiem, nie wiem, rozkręcę i zobaczyć, czy one nie są, wiesz, olejem, bo to hamuje, bo hamuje.
Aha. Klameczka jest nowa. No wszystko nowe, nowy K T M, jedziemy. Dawaj, na spokojnie. T E. Na spokojnie się śmigniemy, żeby sprawdzić tor. Wow, wow.
Uff. Nawet nie chcę się denerwować, jak wachy nie mam. <laughs> Haha, opie, wachy nie mam.
Serio?
No.
Ja to mam.
Masz?
No. Wolę nie sprawę, bo się będę martwił. No i masz teraz.
Co mówisz?
Mówię, mówiłeś, wolę nie sprawę, bo się chociaż nie będę martwił. <laughs> No i masz teraz, nie martwię się. <laughs>
No do stacji jest niedaleko, tylko że... Dobra, ja pojadę. Na twoim. Trzymaj i pilnuj dziada. Ja pojadę, kupię półtorej litra wody, wyleję ją, znaczy napiję się. Resztę wyleję i zatankuję.
Dobra.
To trzymaj bolida. No skurczybyk. Czekaj, żebyś tego nie musiał trzymać, no to to... Oprzemy tu oponę. Fajnie by ten tor testowali, co?
I co, później jedziemy znowu na stację?
No, dobrze by było. Mówiłem, że cię porobię. Uuu!
No nie, no proszę państwa, tak być nie może, żeby wachy brakowało. Zapomniałem go zatankować normalnie. Ale u mnie to już jest taki chyba raczej standard, że mi wachy lubi braknąć. Także no ten motor też długo stał. No i zapomniałem o tym. A jest mały problem, bo jeszcze szesnasta trzydzieści, a o osiemnastej Polacy grają. Jest piątek, dwudziestego pierwszego czerwca. Także, no kurde, trzeba się uwijać, żeby się przejechać jeszcze i wrócić na mecz. No i jeszcze się ogarnąć, przecież cały w kurzu będę. Dobra, jadę tym, jadę tą pszczołą. Także temat ogarnięty, ciekawe jak ja to tylko przetransportuję. Ha. Nie no, luks jest ogarnięte. Mam nadzieję, że to nie wypadnie na dziurach, ale chyba nie powinno. Bardzo ciężko tu hamulec działa młodemu. Nie wiem, co jest przyczyną. Ale młody to nie jest najlepszy serwisant sprzętu. No, a ja nie lubię tankować za bardzo.